Nazwą Świadczenie kompleksowych usług w zakresie całodobowego usuwania pojazdów z dróg na terenie powiatu świebodzińskiego oraz wprowadzenie parkingu strzeżonego dla pojazdów usuniętych. Do momentu składania ofert, czyli do godziny 11, wpłynęła jedna oferta, jest oferta w stanie nienaruszonym. Będziemy za moment otwierać ją i odczytywać nazwę wykonawcy i kwoty. Podam teraz kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zadania. Jest to kwota 204 tysiące złotych i przystępujemy do otwarcia jedynej oferty, która wpłynęła.
Oferta numer 1 złożona przez usługi transportowe Marek Jurczyszyn, Jordanowo 110, 66 200 Świebodzin. Złożona przez konsorcjum <clears throat> Usługi transportowe Marek Jurczyszyn, 66 200 Świebodzin, Jordanowo 110, reprezentowana przez Marka Jurczyszyn. Druga firma Dobre Auto, 66 200 Świebodzin, ulica Zachodnia 10. Trzecia Usługi transportowe Pomoc Drogowa Mirosław Kołodziejczyk, 66 200 Świebodzin, ulica Topolowa 2. I Pomoc Drogowa Spółka Cywilna Józef Goler, 66 200 Świebodzin, ulica Jeziorowa 5. Podaję kwotę łączną brutto 205 212 zł. Czas dojazdu w minutach 20. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję bardzo. Pozostałe informacje przekażemy w terminie późniejszym. Do widzenia.